Są dźwięki? Cel. Na którym? Kogo mam robić? A i tu się nie zacina. Mówię coś. Aktualnie się nie rusza.
No i fajnie. Także wybaczcie za ten wstęp i w taki nieogarnięty sposób, cześć Usopp. Zaczynamy zamiast pierwszego odcinka, to pierwszego streama z Solo Leveling Anime Dungeons Fighting. Fighting? Fighters? No jakoś tak to się nazywało. Na czym ta gra w zasadzie polega? W sumie to tak jak w Solo Leveling miał główny bohater na levelowaniu, tylko że tutaj mamy jeszcze możliwe do znalezienia jajeczka, w których są różne nagrody. Których niekoniecznie teraz będziemy mogli użyć, ale możemy teraz pozbierać. Miało być to nagrane w formie odcinka, tylko że coś tak nie bardzo OBS chce współpracować co do nagrywania. Ale co do streamowania już pozwala.
Dobra, i mamy w ten sposób parę przedmiotów. Tylko większości z nich nie użyjemy niestety. Ale tego możemy sobie użyć, żeby mieć lepsze nagrody. No i to, od czego musimy zacząć, to musimy zacząć od tego, czy chcemy walczyć z pięści, pistoletu, czy z miecza. I szczerze powiem, ja bym sobie chętnie zagrał miecza. Wiecie? Naszym pierwszym zadaniem jest ukończyć Final Valley na poziomie easy. Ninja z Naruto. Do 5, do 4. Nawet muzyka podobna. No i mamy plus 40 HP i plus 6% szans na krytyka. Wbiliśmy drugi level. Lepiej się poruszać, bo przykładowo takie gwiazdki wtedy mogą nas nie trafić. Mamy bossa. Dzień dobry, Itachi.
No, za wiele to my mu nie robimy. I wykonaliśmy zadanie. Bierzmy od razu nagrodę codzienną. Dostaliśmy darmowego bohatera Tanjiro, który będzie walczył razem z nami. I mamy teraz nowy naszyjnik, który możemy sobie połączyć z pozostałymi i go jeszcze bardziej wzmocnić. Nowe buty, które się na nas pojawiają. A pozostałe broni, których nie używamy, połączymy z starą bronią, z używaną bronią i też ją wzmocnimy. Tanjiro? Wzmocnijmy go z levelu pierwszego na 77. Będzie znacznie silniejszy niż my. I będzie za nami biegał. Będzie nam pomagał. Mamy różne ścieżki.
I oddajmy Tsunade jej zadanie. Ona da nam za to 300 expa, 200 gemów. Możemy od razu przyjąć kolejne zadanie i rozdać sobie statystyki. No i powiedzmy, że mieczem chcemy mieć dużo ataku i krytyka, dużo obrony i życia nie potrzebujemy. Rozdajmy sobie po 8 w defense i obronę, a resztę będziemy później pakowali w atak i w kryta. No i możemy już spróbować zdobyć lepszy miecz. Za dwie stówki. I dostaliśmy od razu lepszy, rzadki. No, ten początkujący mamy, dostaliśmy od razu rzadki. No to co, ubieramy rzadki i do rzadkiego wpakujemy ten nasz. Dla porównania. Ten nasz miał ile ataku? Nawet nie jesteśmy w stanie teraz sprawdzić. No i jednak żebyśmy ukończyli normal, ale normal jest na 10. poziomie postaci, a mamy 8, więc widzimy się za moment. No i odblokowaliśmy nową umiejętność. Jak widzicie, tylko jedno ukończenie, parę przedmiotów i już jesteśmy znacznie mocniejsi. I witam nowe osoby na streamie. No i mamy wymagany poziom.
Nieuczciwie spójrz się na mój atak. A jak teraz Tanjiro do nich podejdą tym 77 swoim. Witam, witam. Witam na streamie. Wygramy całkowicie od zera. Wygramy full pod atak, nie mając praktycznie żadnej defensywy. <laughs> Ja tak brzmię normalnie właśnie. Tak brzmię całkowicie normalnie. Dzień dobry, Itachi! Trochę przegiąłeś. Tym shurikenem cienia.
To znaczy, że zazwyczaj jak rozmawiam przez telefon, to w telefonie mam inny mikrofon niż mam w laptopie, niż mam tutaj i tutaj słychać mój prawdziwy głos. Dobra. Możemy sobie wzmocnić ataczki. Na razie podstawowe, bez wydawania gemów. Założyć czapeczkę. Założyć torbę na plecy, czapeczkę na głowę. A, to jest multiplayer. W każdej chwili można wbić i jest to serwer do 12 osób. Więc można zmienić na prywatny i grać z określonymi osobami. Cóż, no to polosujmy sobie kilka nożyków. No, będziemy mieli dla porównania, bo dostaliśmy ten nożyk, co mieliśmy na start. Zostawię zapis jako odcinek i tyle. No i mamy trzy rzadkie. Ciekawe, czy będzie można je połączyć w jeden lepszy. Nawet więcej rzadkich mamy. I można zupgrade'ować. W tym momencie rzadki ma plus 77 do ataku. Jak go zupgrade'ujemy, to będzie miał plus 123,2, a stary miał plus 38 tylko. Więc zachowamy sobie ten rzadki na później. Na harda nie wejdziemy, ale wejdziemy na normala z kimś. Ciekawe, czy z kimś silnym.
Okay. Jak to skończę, dobrze? Hmm? Na pewno silniejszy ode mnie, bo ma rangę The Weakest Hunter in History. Nie, The Weakest Hunter of Mankind. On jest za 20 level. Dobra, myślę, że skończymy próbując sobie wylosować diabelski owoc. Tak na razie krócej.
Bohatera mamy, wszystko mamy, więc idźmy do Goldie Rogera i spróbujmy sobie wylosować jakiś diabelski owoc. Ile mamy? Mamy 1200, stać nas na całkiem sporo. Lodowoc, piaskowoc. Zobaczymy, czy uda się zakończyć czymś ciekawym. 3, 6, 9, stać nas na jeszcze jeden. O, i mamy lisi owoc legendarny. I tym akcentem zakończymy na dziś. Spróbujmy go jeszcze tylko sobie zjeść. Użyj. Tak. I w ten sposób staliśmy się użytkownikami diabelskiego owoca lisa. Tak, będę miał taki ogonek, uszy, będę biegał na czworaka, kiedy mam owoc aktywny i będę używał ataków siedmioogoniastego lisa, nosząc miecz na teoretycznie plecach. Praktycznie wbity w głowę. Chyba że wrócę z powrotem do miecza i będę wtedy chodził normalnie. Dlatego na tym kończymy. Do następnego.